Witam wszystkich w czwartym już odcinku Tormentum Dark Sorrow. Z tej strony Siriell i kontynuujemy przygodę z naszym bezimiennym bohaterem. Po dokonaniu paru moralnie niejednoznacznych, przynajmniej na razie, wyborów, czas na odwiedzenie pokoju z pająkiem, do którego mamy klucz. Tak mi się przynajmniej wydaje. Patrząc na to, że na tym kluczu jest pająk... Okej, okej. Możemy tu wejść. O, ciekawe co się... Co tu jest? O, pozostałości ptasiego gniazda. Głównie gałązki, jakaś słoma. O co w tym chodzi? Hmm. Ach, coś tu nie idzie. A tu co tu jest? To nic nie dało, musiałem o czymś zapomnieć. Jakieś notatki, prawda? Wszystko, co tu jest potrzebne, jest nam do... Nawet nie wiem do czego. But? Symbol rozpada się. Moment, moment, moment. Aha, bo ta kukiełka ma jakieś zagłębienie. I teraz co my tu mamy? Tu mamy chyba jakiś kolor mieć. Czerwony na górze, zielony po lewo, niebieski po prawo. Hmm. No dobra, możemy spróbować. Szyna wytopiła symbol. I jej. Chyba nic już nie będzie nam potrzebne. Hmm, tak, wiem, dużo rzeczy w inwentory mam. Okej, metalowy symbol pasuje do otworu w głowie kukły. Więc teraz może jak pociągniemy za dźwignię... O! Coś spadło. Oderwane odnóże. Chyba mamy truciznę. Albo raczej nie chyba, a na pewno mamy truciznę. Ojejku! Zapomniałam o jednej ważnej rzeczy. Znowu. Eee, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Ponieważ do facehuggera nie podchodzimy na razie. Możemy teraz wejść do kuchni. Tak mi się przynajmniej wydaje, że możemy wejść do kuchni.
No to, no to co? No to chodzimy, no. Urządzenie, które wznieci płomień. Oj, czegoś tu nie mamy. Ale mięcho wraz z odnu... Trzeba to podgotować. No jasne. No chyba faktycznie przyda nam się coś do tego pieca. To ruszamy. Do pieca, do pieca. Piec był tu, prawda? Cześć! Cześć, gościu. No okej. Możemy zamontować zawór. Sing. Ym. Te ptasie gniazdo to chyba będzie paliwo. Chyba się udało. A tu? Nie wiem, no chyba te czaszki. O, pasuje. Ding. Bum. Okej, piec działa. Wracamy do kuchni. Tak patrząc na to, stwierdzam, że ta grafika powoli zaczyna mnie już trochę męczyć. Te wszystkie nieprawdopodobnie wygięte kształty, różne ciekawe... Okej. Okej, mamy zatrute mięso wreszcie. Możemy stąd wyjść. No przynajmniej tak się wydaje, że możemy stąd wyjść. Chyba nie mam tu jeszcze nic, tu nic do zrobienia. Co to jest? Ach, tego nie mogę otworzyć. Tup, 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 tup. Nie tuptać. Super. Super, super. A teraz... Bye. Bye, facehuggerze. No, dobrze. To teraz... Czy uwolnimy szczura, czy... W sumie nic nam nie zrobił, a powiedział, że może nam się dać... Może nam się coś przydać. Więc... Dobra.
Czy to na pewno był dobry wybór? O really. Dziękuję! Jeżeli nam obu uda się uciec z tego potwornego zamczyska, spotkajmy się w mojej chacie na pustkowiach. Będziesz mógł tam nabrać sił, które pomogą ci w dalszej podróży. I to wszystko? Dla bezpieczeństwa lepiej będzie, jak ustalimy znak rozpoznawczy, dzięki któremu będę wiedział, żeś swój. Jeśli rozświetlisz lampę wiszącą przed moją chatą, to będzie dla mnie sygnał, aby cię wpuścić do środka. Tymczasem na znak mojej wdzięczności zostawiam ci złotą monetę. Wiem, że wygląda to na niewiele, ale może dzięki niej będziesz mógł wykupić sobie drogę na wolność. Powodzenia w dalszej podróży! Czyli co? Czyli dostaliśmy kolejną monetkę i... Ja w sumie sama nie wiem, czy to był dobry pomysł. Potwór tak bardzo nie żyje. Trucizna, którą mu podałem, roztopiła jego wnętrzności. Uła! Dzień dwunasty. Jak mogłem być tak nieważny? Chyba nieuważny, przepraszam. Kluczyk od skrzyni wypadł mi wprost do legowiska bestii. Muszę go odzyskać. Dzień trzynasty. Znalazłem drabinkę, dzięki której powinno mi się udać zejść na dół. Czekam teraz na odpowiedni moment, aż bestia będzie spała. Zakradnę się i odzyskam co moje. Mhm. No, no, wygląda na to, że nigdzie nie opuścił. Co tu się dzieje? Cink. Czekaj, czy my mamy zwyczajnie teraz wszystko... Rozkładamy szkielecik, czy układamy szkielecik? No, przypomina to trochę grę w bierki. O, tu. Sztuka. Kolejna kosteczka. Tam coś jest. O, jest klucz. Rozpierduch. Możemy się pobawić na chwilę. No i to wszystko. Tylko sterta kości. A tu coś pulsuje z trzewi stwór. Tu mamy ostrze do skór. Ew. No to się nam chyba już może... To chyba wszystko z tej strony. Wreszcie. Możemy opuścić ten zamek. Albo i nie. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Rzeźba będąca przedmiotem jakiegoś kultu. W dole dostrzegam również postacie. Kim one są? Dobre pytanie. O! Monumentalnych rozmiarów postać wyrzeźbiona w skale. A tu nie możemy podejść, nie możemy. <coughs> Kaszlu. Zrobiłem płachtę i co obudziłem śpiącą za nią bestię. Ups! Obudziłem czegłą bestię. Spójrz, co narobiłeś! Obudziłeś bestię! Teraz przez ciebie płacze moje dziecko! Widzę jednak, że bardziej interesuje cię brama za moimi plecami. Nie dziwi mnie to. Jest ona ostatnią przeszkodą na drodze do wolności. Jakaś świrnięta baba. Otworzy się jednak tylko wtedy, kiedy nakarmisz ją trzema szmaragdowymi łzami. Najczęściej materializują się one w miejscach, w których gromadzi się dużo cierpienia. Tam ich szukaj. Spójrz raz jeszcze na moje dziecko. Czyż nie jest wspaniałe? Nie. Tak, wiem, nie jest doskonałe. Czy wiesz, że schody życia mają cztery stopnie? Dzieciństwo, młodość, dojrzałość i starość. Moje dziecko zatrzymało się na pierwszym z nich. Aby mogło wejść na kolejne stopnie, potrzebuje trzech monet życia i śmierci. Jedna moneta, jeden stopień. Szukałam ich wszędzie, lecz ma z marnym skutkiem. Pomóż mojemu dziecku, a ja pomogę tobie wydostać się stąd. Trzy monety. To są te? Zobaczymy. Dziękuję ci za ten wielki dar. Tego właśnie potrzebuje moje dziecię i prosi cię o więcej. No dobra, mogę dać jej... Aha! Dam od razu wszystkie. No to co? No to... Nie, do góry, na bok. Rozbujamy się i siuch! O! A więc tu było przejście, jak słodko! Przejście było tu? Przy obrazie znajdują się symbole młota i halabardy. Ta informacja może mi się przydać później. No, może się przydać później. A to co? Łuk i miecz. Lepiej to zanotuję. No, niech będzie, że zanotujesz. Nie mogę ich otworzyć. Wyrzeźbiona czaszka spogląda na drzwi znajdujące się obok. No dobra, a tu co jest? Hmm. Nie. To chyba nie jest to w ogóle. A może jak... Zaraz, mamy płachtę, ale może jak zasłonię... Świetnie. O moment, co tu jest? Wrzucić jakiś kryształ do tego i... No dobra, makes sense, makes sense to me. Yy, gdzie my jesteśmy? Z kotarą dostrzegam duży obraz.
Um, co my tu mamy? Aha, musisz, chyba mamy odsłonić dziurkę od klucza. Swoją drogą bardzo mnie cieszy to, że zagadki tutaj są całkiem intuicyjne. Ale dalej tu potrzeba klucza, no dobra. Mogę to odsłonić? Nie mogę. Marność! Nie ma już nadziei dla nas! Wszystko zostało dawno stracone. O serio? W próżni bez miejsca i czasu jesteśmy skazani na zadawanie sobie pytań, które przez wieczność pozostają bez odpowiedzi. Zagadki odsłaniają jedynie kolejne zagadki, podczas gdy resztki naszej poczytalności rozpływają się w czarnej nicości. Czy nie widzisz tego okrutnego żartu? Proszę, siadaj i ujrzyj nierozwikłane. Spróbuj odnaleźć prawdę pośród niekończących się pytań. Co ja dostałam tutaj? Och, zagadka, zagadka. Zagadka... Zagadka! <laughs> Ale mi odbija. Okej, no to teraz będzie trochę bardziej skomplikowana sprawa. To chyba będzie tu, to chyba będzie tu, to chyba będzie tu i to chyba będzie tu. Okej, udało się. Prawidłowo ułożyłem elementy, ale zdaje się, że to jeszcze nie koniec. O nie, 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 nie. Dobra, to możemy teraz spróbować tak. Możemy to teraz spróbować tak. Mm. Nie, coś tu nie jest nie tak. Tak, na pewno tak. A może tak, w ten sposób. Teraz tu i teraz tu. Udało mi się pomyślnie rozwiązać obie zagadki. Świetnie. Nareszcie wolny, jak ślimak uwalniający się ze swojej skorupy. Mogę się teraz rozpłynąć w nicości. Ale daj mi coś!
Odsłonił obraz. Hmm, gdzieś już ją widziałem. No oczywiście, że gdzieś już ją widziałeś. Schematy, obrazy. Łuk w lewo, młot w lewo, miecz w lewo, topór w prawo. Dobra. Sing! Wygląda na to, że obróciłem kamienne dyski w odpowiednie kierunki. O, tu jest jakieś przejście, ale moment, bo tu mamy jakiś klucz. Może ten pasuje. O, pasuje! Kufer jest otwarty. Tutaj jest błękitny kryształ. Jest na świecie taki rodzaj cierpienia, którego nie można wyrazić łzami. Nie można go nawet nikomu opisać. Nie mogąc przybrać żadnego kształtu, zmienia się w, się w szmaragd o kształcie łzy. Osiada na dnie serca jak śnieg podczas najcichszej nocy. Okej, a tu co jest? Jakie tu ciemno! Rozświetlmy lampę. Rozświetlmy to lampą, przepraszam. Rozświetlmy to lampą. Cóż to jest? Ciekawe, kim był ten nieszczęśnik. Ma na głowie prymitywną koronę, taką samą jak miała zjawa w pokoju obok. O, monetka! Monetka. Tu coś jest? Królowa kazała zabezpieczyć ten pokój przed oczami ciekawskich. Tego, co się tutaj odbywa, nie nazwałbym jednak torturami, lecz sztuką, bo jak inaczej nazwać wytwarzanie pięknych przedmiotów z cierpienia? Wód! Królowa powiedziała mi, że dostrzega we mnie pewne piękno. Musimy je tylko jakoś ze mnie wydobyć. Jestem dumny z takiego wyróżnienia. Postanowione. Dziś zamykam się w kokonie, aby przeistoczyć się w pięknego motyla. Ojejku, to jest wszystko takie pokomplikowane, a drzwi są zaryglowane od środka i nie da rady. No niech będzie. Szmaragd w kształcie łzy. Tedium vitae. Nie wiem, co to znaczy, może kiedyś się dowiem. I to wszystko, co możemy tutaj zrobić? Może wrzucimy ten kryształek do urządzenia. Oho, coś tu się dzieje. Czy ten gość trzęsienie z ziemi robi? Czy mi się tylko tak wydaje? Ano nic. Czas zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przygoda z bezimiennym kontynu- kontynuowana będzie. Ale to już dopiero w następnym epizodzie Tormentum Dark Sorrow. Tymczasem lajkujcie, subskrybujcie, oczywiście kanał. Dodawajcie te linki na Facebooka, dzielcie się z nimi ze znajomymi. Dodaj, dodawajcie do ulubionych filmów. A ja tymczasem żegnam się z wami I zapraszam do kolejnego odcinka Tormentum Dark Sorrow. Cześć!